Okej, przyznaję, to nie było w porządku zostawić was w samym środku tunelu, a następnie dać wam dzień wolny, to już bestialstwo. Ale zobaczcie, właśnie opuściliśmy te ciemności tureckie i możemy zaczynać. Dzień dobry. Witam wszystkich serdecznie i oczywiście przepraszam za to bestialstwo z poprzedniej relacji, ale mam nadzieję, że uda mi się je jakoś zrekompensować wam dzisiejszą. Usunięcie ścieżki dźwiękowej z szumem, który tak bardzo kłóci się z moją wewnętrzną kontrolą jakości, nie jest problemem. Ale za te brudne szyby i odbicia w nich mogę jedynie przeprosić. A żeby już dopełnić wszystkich formalności, o których wciąż zapominam, chciałbym podziękować nowym subskrybentkom i subskrybentom za to, że dołączyli do nas. Powiedziałem dzień dobry, ale dzień ma się już raczej ku końcowi. To już parę godzin, jak opuściliśmy Samsun. Niewiele filmowałem, ale to wyjaśnię później.
No przyznajcie sami, nie ma nic lepszego niż podróżowanie wzdłuż linii brzegowej. Pięknych widoków tu nie brakuje. A teraz już jesteśmy w drodze na dworzec autobusowy i będzie to prawdopodobnie dworzec autobusowy w miejscowości Osmaniye. Mówię prawdopodobnie, ponieważ wiele dworców w Turcji jest tak oblepionych reklamami, że trudno jest odróżnić nazwę miejscowości od nazwy najbliższej kebabowni albo supermarketu. Ten fragment zostawiam z tym autobusowym szumem w znacznym stopniu wyciszonym. A wy powiedzcie mi proszę, jak jest lepiej, bo już sam nie wiem. Aha, i nie wpadajcie w panikę, tym razem nie zostawiam was w połowie tunelu. A poza tym, gdybym to zrobił, to ta relacja trwałaby około sześć minut i nawet miłośnicy tych krótkich mogliby mi potem składać zażalenia i robić wpisy w książce skarg i wniosków. Już wyjeżdżamy z tunelu i myślę, że niedługo szykuje nam się dłuższy postój. Obyśmy tylko nie oddalili się od morza.
Tym razem powiem dzień dobry wieczór. Niby jest wciąż dzień, ale dzieli nas dosłownie godzina od ciemności. Jedziemy już cztery i pół godziny i zatrzymaliśmy się na godzinę w Kawuslu, a może w Czawuslu. Nie jestem do końca pewien. Dlatego pokazałem wam tą nazwę, a wy przeczytajcie sobie ją jak chcecie. Jedzie się naprawdę przyzwoicie i tak jak wam wspomniałem wcześniej, większość trasy pokonujemy wzdłuż linii brzegowej. Także morze mamy po lewej stronie, a góry po prawej. Widoki są przepiękne. Jeszcze lepiej by było jechać z powrotem, tak żeby być po prawej stronie autobusu. A w tym gąszczu maszyn rolniczych stoi moje metro, czyli mój autobus sieci metro oczywiście. Wciąż nie wiecie, gdzie jedziemy, ale obiecuję, już w tym odcinku się dowiecie.
Jak zapewne zauważyliście, pomimo pięknego krajobrazu niewiele dziś filmuję. A to wszystko dlatego, że wykupiłem chyba ostatnie miejsce w tym autobusie. Siedzę w ostatnim rzędzie i z mojej lewej strony siedzi para młodych Turków, a z prawej śliczna Turczynka. Od czasu do czasu podbiegam do drzwi, gdzie mogę coś ku pamięci sfilmować. A teraz już biegniemy do autobusu, bo za chwilę odjadą beze mnie.
Już nic wam nie mogę pokazać. Jest ciemno i światło odbija się w szybie. A jak mi nie wierzycie, to możecie sobie tylko mnie pooglądać. No i dochodzi północ, moi drodzy. To znaczy nie całkiem. Jest gdzieś jedenasta trzydzieści albo dwudziesta trzecia trzydzieści. Wciąż robię tą samą pomyłkę. Ale jest ciemna noc, w związku z czym domyślacie się, nie, że nie mówię o jedenastej trzydzieści i o południu, tylko bardziej o północy.
Dojechaliśmy do granicy. A jakiej? To powitam was po drugiej stronie. To chyba najdłuższe przejście graniczne, przez jakie kiedykolwiek przechodziłem. Myślałem, że to pomiędzy Wietnamem i Laosem było długie. Ale to, co jest tutaj, to się w głowie nie mieści. Tyle, że tam padał deszcz, było mokro. Pamiętam, przemoczyłem buty, skarpetki. W popłochu wsiadłem nie do mojego autobusu. W każdym bądź razie opuściliśmy właśnie Turcję i zmierzamy do kolejnego kraju. Ciekawy jestem, czy ktoś z was przypuszczał, że opuścimy Turcję. Czy po prostu myśleliście, że jedynie zmieniam miasto, zmieniam okolice? Nie, już jak byłem w Samsun, w Samsun, to planowałem zmierzać do granicy. No to już mogę was powitać. Nie, nie przyjechałem tu do kasina, ale witajcie w Gruzji. Jestem w drodze do Batumi. Cały proceder odbywa się identycznie jak na granicy pomiędzy Wietnamem a Laosem. Wysiadacie z autobusu, musicie przejść przez odprawę i spotykacie się po drugiej stronie ze swoim autobusem. Mój autobus jest właśnie odprawiany, za chwilę powinien wyjechać z tej bramki pierwszej. Niesamowicie długo to trwa. Słuchajcie, ten autobus tam już stoi na odprawie dziesięć minut. I w dalszym ciągu światła mu się nie zapalają. A więc jeszcze nie jest gotowy, żeby opuścić Turcję. A teraz jak tak się zastanawiałem, to jednak na granicy pomiędzy Wietnamem a Laosem nie było identycznie, bo nie musiałem wyciągać moich bagaży z autobusu. Oczywiście musiałem mieć paszport przy sobie, ale bagaże mogły zos- zostać na pokładzie autobusu. No to witajcie w wielkim mieście. Ja muszę się ogarnąć tu. A więc do zobaczenia.
Inaczej to sobie wyobrażałem. Bardziej jak dworzec autobusowy i miejsce z Wi-Fi, gdzie mogę wypić kawę lub herbatę. Tymczasem kierowca wysadził nas w środku miasta. Niektórzy z małymi dziećmi. Pomyślałem chociaż tyle dobrego, że nie mam tu moich dzieci.
Nie dało się nie słyszeć wyjątkowo dyskretnego szeptu fal. A więc wiecie już, że jestem na plaży. Właśnie tu, a nie gdzie indziej postanowiłem spędzić resztę nocy. Nawet nie sprawdzam, która godzina. Jest cudownie. Rano pójdę coś zjeść, a następnie poszukam, gdzie by się tu przespać, bo powieki robią się coraz cięższe. No przecież musiał ten poranek kiedyś nadejść. Jeśli noc była cudowna, to nie muszę wam mówić, jak jest teraz. Najważniejsze, że nie padało i było ciepło. I nie myślcie, że byłem tu sam. Sporo Rosjan balowało do białego rana, a kiedy skończyli, zapraszali mnie do swoich domów. Uciekam teraz coś zjeść, bo naprawdę umieram z głodu i spotykamy się w hotelu.
Już wiecie, gdzie spędziłem noc, ale ileż można na plaży siedzieć, szczególnie w nocy. Jestem już w hotelu, słuchajcie. Jestem a, tak padnięty, że już sam nie wiem, czy mówiłem wam dzień dobry dziś, czy jeszcze nie. Mój pokój wygląda właśnie tak, jak wygląda. Wygląda bardzo dobrze. Łóżko mam ogromne znów. Sufit wysoki. Stylowa lampa. Klimatyzacja. Łazienkę też chcecie zobaczyć? Okej, nie mam z tym problemu. Tylko podłoga jest trochę mokra i nie zwracajcie uwagi na pranie, bo pierwsze co zrobiłem to prysznic i pranie. Brodzik jest trochę płytki, a więc wody się nalało na podłogę. Ale to mój problem. Muszę uważać, żeby się nie poślizgnąć teraz. A wy nie musicie uważać na szczęście. Łazienka jest naprawdę bardzo ładna. Woda ciepła, mydło, jakieś tam... Nie wiem, czy to są szampony do włosów. Oj, zapomniałem sprawdzić, czy suszarka jest. Nie ma suszarki do włosów. No, już wam się pewnie osłuchał ten żart z suszarką do włosów, także nie będę już was mordował i siebie przy okazji też nie. Słuchajcie, ja muszę wyjść do sklepu, żeby kupić coś do picia, a potem spać.
Najchętniej to poszedłem od razu spać, ale boję się, że jak się obudzę, to będzie mi się chciało pić, w związku z czym wolę się zabezpieczyć i mieć butelkę z piciem obok. A teraz już żegnam się z wami, pozdrawiam wszystkich serdecznie i do zobaczenia. A kiedy nie powiem, bo to jest naprawdę ogromna niewiadoma, czy zdarzy się to dziś, czy może jutro, bo naprawdę jestem padnięty. Dwie noce bez snu. Faktem jest, nie będę ukrywał, że w autobusie coś tam złapałem, bo trudno było głowę utrzymać w pionie i oczy otwarte. Ale niewiele tego snu było. No i wiecie, jakie to jest spanie w autobusie na siedząco, bo ponieważ siedziałem w ostatnim rzędzie, no to te siedzenia nie dały się niestety rozłożyć i siedziałem trochę na baczność. Ale miałem za to fajne towarzystwo, bo jechała młoda para Turków. Także no niewiele po angielsku umieli, ale tyle, ile potrafili, to porozmawialiśmy troszkę. Jeszcze raz najlepszego i do zobaczenia.
Słuchajcie, pierwszy dzień w Gruzji i gruzińska gościnność już się daje we znaki. Kupowałem to duże ciacho, ponieważ e, nie ma mleka czekoladowego znów, a więc zdecydowałem się na ciacho czekoladowe i mleko. A te malutkie dostałem w prezencie od pani.
Za to ogromne ciacho z nadzieniem czekoladowym i jeszcze tam coś musiało być, bo ono było bardzo ciężkie. Zapłaciłem trzy... Napiszę na dole, jak się te pieniążki nazywają, bo już zapomniałem oczywiście. Nie wiem, czy to zmęczenie, czy demencja. W każdym bądź razie ceny w Gruzji to będzie osobny temat. Ale nie teraz. Teraz już mnie puśćcie spać. Do zobaczenia. Do następnego.